To jedziemy w obronie polskiego rolnictwa. Lecimy na miejsce zbiórki. Na razie się tutaj zgrupowaliśmy tak z naszej okolicy. Teraz lecimy na miejsce, no tam gdzie będziemy startować, gdzie będzie rozpoczęty protest. No, parę ciągników już też jechało nawet solo, więc myślę, że teraz no będzie moc, pokażemy w końcu, że to nie jest sprawa jednych, dwóch osób, to to jest naprawdę sprawa wielu, wielu rolników. No, trzeba to pokazać, po prostu trzeba. Jadą z drugiej strony. My lecimy teraz na Wrześnie, a właśnie jedzie ekipa z Wrześni. No i słowem wyjaśnienia dla wszystkich, to będzie powtarzane, podejrzewam, wielokrotnie. No ale żeby coś wpoić, żeby ktoś coś zrozumiał, to trzeba po prostu to tłumaczyć i powtarzać wielokrotnie. Protestujemy przeciwko całej ustawie piątce dla zwierząt, różnie już nazywana w ostatnim czasie ta ustawa. <clears throat> A czemu? Bo po prostu ona każdemu kojarzy się tylko z hodowlą zwierząt futerkowych, bo tak praktycznie została w mediach okrzyknięta. I niedobrze, bo ta ustawa ciągnie za sobą też kilka innych zmian, które również są bardzo dotkliwe dla polskiego rolnictwa. Najważniejsze to chyba ubój rytualny. Jeżeli to wejdzie, blokujemy sobie bardzo dużą część eksportu mięsa. Zamkniemy sami, sama Polska zamknie sobie rynek, gdzie szło nasze mięso, z którego były pieniądze dla państwa, a Polska, rząd polski co robi? Tak, odcina się od ciebie. Mówi pyk, koniec, po co? My jesteśmy przecież bogatym państwem, my możemy teraz rezygnować sobie z takich rzeczy. No przecież to jest śmiech na sali. Zobaczcie, ilu nas tu jest. Witamy serdecznie. Aha, kwestia kolejna, no właśnie, danie uprawnień ekoterrorystom, bo inaczej tego nie można nazwać. Witamy, witamy.
Naprawdę chcecie, żeby ktoś, kto w ogóle się na tym nie zna, decydował tutaj? Ktoś, kto w ogóle nie ma wykształcenia w tej dziedzinie, to się na tym po prostu nie zna. On nie wie, co jest dobre dla zwierząt i tak dalej, tylko jest co, bo mu się tak wydaje. Bo to naprawdę takie osoby mają wchodzić na gospodarstwa i zabierać zwierzęta? A potem koszty jeszcze tego ma ponosić rolnik, tak? Przecież to jest kpina. A tu jeden z przykładów, jaką wiedzę posiadają ludzie udzielający się w fundacjach. Jeżeli z takim mlekiem jecie płatki śniadaniowe, to smacznego.
Dlatego tutaj nie ma żadnego strachu. Policja robi swoje, niech robi swoje. Od tego są. Ale my też nie będziemy pokazywać, że będzie przyzwolenie kogokolwiek na to, co się dzieje w kraju. I zapowiedzi o tym, że rolnicy wyjdą na drogi, będą ostro manifestować, są jasne i to nie są słowa rzucane na wiatr.
Mówi Michał Kołodziejczak, lider Agrounii. Rolnicy planują też wielki protest w Warszawie i to w najbliższy wtorek.
Tak jeszcze kilka słów do tych, którzy nie są związani właśnie z branżą rolniczą, a twierdzą, że niepotrzebnie protestujemy i że ta ustawa dotyka tylko właśnie ludzi, przedsiębiorców, rolników związanych z branżą futerkową. No to jesteście w błędzie, bo ta ustawa dotknie wszystkich, nie tylko nawet nas, was też, właśnie zwykłych obywateli, bo no, czytam też teraz komentarze pod wpisami na Facebooku ze strajków i czemu blokujemy drogi, czemu utrudniamy innym życie, no i funkcjonowanie dzisiaj. Musicie też zrozumieć, że jeżeli to wejdzie, to naprawdę wy też poniesiecie tego koszty i konsekwencje, nie tylko my.
My jako rolnicy, jako wszyscy, ale też wy, konsumenci, tak samo. Zobaczycie, ceny w sklepach też pójdą w górę i zobaczymy wtedy, jak będzie. Wtedy też będzie lament, bo ceny w górę. Więc to jest wszystko powiązane i takie gadanie, że was to nie dotyczy, dotyczy.